Cześć. Tradycyjnie Wigilia w lesie, także tradycja musiała być podtrzymana i ze szwagrem poszliśmy rano do lasu. No i słuchajcie, coś znalazł. Dzwoni do mnie szwagier właśnie, że jakiś mały wieniec znalazł. Zobaczymy, co to jest. Już widzę na mapie, gdzie jest, więc lecę do niego. No, sterczą zęby. I coś tu ewidentnie leży. Nie jakiś duży, tak jak szwagier mówił, ale, ale jest sztuka wigilijna. O. Dobra, szwagier, weź tu oczep ze śniegu, zobaczymy, co tam jest. Proszę, jakiś, pewnie jakiś taki szóstaczek. A co to, jedna tyka, czy to druga w błocie? Ciężko będzie wyjąć.
Jakby ułamany?
To tak jak łamany, albo druga jest w błocie, wiesz, ona mogła się zapaść. Spróbuj wyciągnąć. O, łamana. Proszę. <laughs> Jest, ale Wigilia się sprawdza.
Jest petarda.
Co roku coś mamy. <laughs> Super.
To już chwilę leży pewnie.
No to musi, musi, no. To widać ewidentnie. Dobra. Dasz bur, jak to mówi moja żona. <laughs>